Cześć, cześć, siemano, z tej strony Mikrru, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Fortnite z dziadkiem Władkiem. Siema.
Siema.
Zostawcie suba, łapkę w górę i nagrywamy, co nagrywamy? Jedna miejscówka challenge, czyli to polega na tym, że wylądujemy na jednej miejscówce i z niej tylko bronie możemy brać. Tylko z niej bronie możemy...
Okej.
Musimy z niej tylko bronie grać. Daj już dwójki, tutaj wybiorę nam. Dwójki. O, Kuba mnie zaprasza. Wybierz, daj. Aha, ja mam koronkę, nieważne. Tu. Dawaj w gotowości. Jesteśmy w Battlebusie.
No już.
Czyli
Battle Bus startuje.
lecimy na Tilted Tower, tak? I pamiętajcie, zejdźcie tam na dole i tam przycisk subskrybuj jest czerwony, ale jak go klikniecie, to on zamieni się na szary.
No tak.
Musicie go kliknąć i będzie szary.
A dzwonek?
I dzwoneczek też.
I lajka.
Dzwoneczek też. I lajka. I no. Więc dziękuję za to.
Nie no, to dobry jesteś, chłopie.
Ta, na pewno. 23 suby w porównaniu do miliona.
Nie tak dużo chyba. Mi się tak zdaje, że nie tak aż dużo chyba.
Jak?
Nie no, dobry jesteś, chłopie, 50 subskrypcji. O kurde, ale dostałem.
Nie 50, tylko... Ja nie wierzę. Nie 50, tylko...
Nie no, masz 50!
Nie 50.
A za kodzie wbijesz 50?
Nie. Nie.
Wbijesz.
Nie no tak, no wbiję na pewno, ale kiedy? No.
Więc jak ja mam... Co, ja mam wysłać twój kanał, no to o co ci chodzi, chłopie?
No to wyślij do twoich... Nieważne. <laughs> Wyślij do twoich kolegów i mi suby dawaj.
Ja im napiszę. A ile ty masz odcinków już w ogóle?
28 chyba. Z tym będzie 30, bo jeszcze kolejny będziemy nagrywać.
O kur...
Chyba dziś, nie?
Nie wiem. No chyba tak.
Jak chcesz, ty jak chcesz.
Ale jaki chcesz na przykład?
Jeszcze z Kubą przed chwilą zrobimy. No jaki chcesz, no. No sobie plecak challenge, o.
Nie, losowy skin challenge to będzie lepsze. Albo ten!
Okej.
Jaki skin taka ten, kolor broni, to może być git, spoko.
No to wiem, no to o tym mówię, no.
Plecakiem, nie wiem, z kilofem jest chyba najłatwiej do odróżnienia. Z tego co mi się wydaje.
No, z kilofem jest najłatwiej. Ja muszę sobie tu pompę wziąć.
Tylko oby nie było ten, mityków, bo mityki są najgorsze, bo mamy tylko ten, dwa mityki. A ktoś będzie miał MK, a ktoś PM i to co.
Tu pana pizzę. Mam tu pana pizzę mam.
A ja nie.
Znaczy... Siema. Snajpę od niego wziąć, czy nie?
O. A za ile?
Za Za 250 tania.
Ej, ja mam 5000 golda.
No to weź se kup. No.
Po co? Ja nie gram za snajpę.
A myślisz, że ja gram?
No to po... Nie wiem, no to po co ją kupiłeś?
Nie kupiłem. Nie kupiłem.
A, no to okej. Ej, patrz, piłka! Gramy w piłkę.
Gdzie?
Chodź tu. No to piłka jest.
No to patrz, patrz tu, jaka piłka będzie zara.
Wiem. Patera, czekaj, ja ci patrz, co ci dam.
Patrz tu, przez okno. Przez okno.
Patrz, co leci, pa co leci, pa co leci, pa co leci, pa jak zjeżdżam.
Przez... No.
Opie.
Woo!
Brrrr.
A tu co leci? Brrrr.
Tan, tun, tun. Czekaj, jednego dobrego lutu, jak ja mam wszystko szare. <laughs> O dobra, jednak zielone. Pompa, tylko.
Okej.
Ale okej.
Weź tą pompę, ja nie lubię. Albo lubię. Albo sobie wezmę. O, dziękuję.
Ej, dawaj to. To już jest myślone.
O, tu jest. O, tu jest. O, właśnie, o tu leży.
Jak się, ta nowa pompa jest najlepsza.
No to ja mam ją.
No to dobrze. Tylko nią się gra. Niczym innym nie wolno. Ej, patrz, tam jest piłka, że ja idę go pobić.
To bij.
A tu. Patrz teraz, patera, patu jaką dostanie taką piłę. Czekaj, muszę znaleźć to.
Ja mu pierwszy dostanę.
Patera. Pum! Aj, ty Mikołaj dostałeś, a nie on. Co ty? No co chłop ma?
Ja od niego kupię, o, złoty.
Tak samo to kupuję. Dzięki, mordeczko.
I pojedynek! 3.
Nie, nie, to ja uciekam, nara.
Dobra, idę z tobą.
Ja sobie wstaję na budkę i udaję ten, trąbkę.
Dobra, nara, ja lecę launchpadem.
Weź, no postaw tu. No postaw tu.
Poczekaj, muszę drewno zebrać.
Ja myślałem, że ty masz ten, koronkę już.
No mam.
Co? Ty masz koronę?
Chodź. No, mam.
Ej, no co ty mnie zepchałeś? Ty, no ty jesteś jakiś...
Nie zepchałem. Dobra, więcej rzeczy nie możemy zbierać.
Rekord skoczni robię!
Ej. Ej, więcej rzeczy nie możemy brać.
Rekord skoczni.
Ej. Więcej rzeczy.
Wiem, ale mogę zbierać chyba rzeczy.
No tylko budulec.
A, znaczy nie mogę wziąć... Ale bo...
Tylko budulec i naboje.
A pićku?
Pićku też.
Leczenie? No to okej.
Pićku też.
Czyli mogę mieć na przykład... Mogę otworzyć skrzynkę, ale nie mogę wziąć broni, ale mogę wziąć leczenie jakby.
Tylko leczenie. No, no.
Okej. No to spoko.
Tak, o to chodzi.
A czepiaki?
Nawet nie. Czepiaki nie. Bo to jest broń.
Okej. W sumie tak. <laughs> A, dobra.
Teraz. To jest gra.
Ej, czekaj, bo tu ktoś jest.
A to ja.
Respią się gdzieś.
Co jest? To nie ja.
Co tu robi?
To wcale nie ja.
A!
To wcale nie byłem.
Coś mnie trąbło! Coś mnie trąbło.
To wcale nie ja.
Ja to biorę to.
To wcale nie ja. Ale to wcale nie ja.
Biorę to.
Ale to nie wcale ja.
Jak nie ty?
Ale to ja nie.
To kto?
Ale to nie ja. To nie ja.
To kto?
Ale to nie jest. To nie byłem ja.
No to ja nie wiem, co to był.
Ja sobie ulepszyłem broń.
Czek. Wsiadaj tu. Wsiadaj do mojego brum bruma. A jaki brum brum, a jaki brum brum, pa jak lecimy, pa jak lecimy.
Lecimy. Lecimy do gór.
Prrrr, ale uderzenie mocne, hopie, prawda?
Można tylko sobie ulepszać. Jeszcze. Można tylko sobie jeszcze ulepszać i tyle. Nic więcej. Ja tylko z tego mam grać. O, naboje. Dawaj to.
Dostał mega mocno.
Ja sobie naboje biorę.
O chłopie, jak ja mam... No kurde!
O, ej, to <laughs> mój frak!
Daj mi to zakilofować, kurde.
To mój frak. Możemy tylko z rekina leczenie wziąć. O.
Nie no, ja biorę broń.
Nie można!
A jakie to jest dobre.
Oni się waż! No ej! Coś ty zrobił? To był... Miałeś to samo.
<laughs> Nie no, nie.
To samo miałeś! Co?
Nie, bo ja mam tu szare, patrz.
No to możesz tylko ulepszyć.
Widzisz to?
A, możesz to samo, ale w innym kolorze. No, o to chodzi. Czyli wszystko. No, żartuję, nie możesz, wyrzucaj to. No wyrzucaj to.
Ale ja mam to mam szare! A nie epickie, to ty jesteś jakiś, nie wiem.
Masz szare?
No wyrzuciłem ci, patrz. A, to jest miełka. No patrz. Znaczy tu masz.
Ja sobie biorę mięcho. Znaczy nie mięcho, tylko... Te pa moje 90.
Au!
Znaczy nie 90, no dobra, nieważne. Pa tu.
A ty chyba 90 nawet nie umiesz.
Umiem.
Z tego co jest. Dobra, nara.
Nara.
Kurde, wsia!
Wsiadłem.
Co to? Ktoś mi nawalił chyba. Z tego co mi się wydaje.
To ja cię waliłem <laughs> z tyłu.
Ale lecimy, pa, lama! Pa, ale ja jestem dobry kierowca, kurde. <laughs>
Co ty zrobiłeś?
No dobry, że mnie... Nie, ja nie wsiadam z tobą. Ja uciekam, ja idę do lamy.
Lecimy tu.
Ja lecę po lamę. Okej. Lama, kurde, lama! Chodź tu, lama.
Ja przejeżdżam lamę.
Chodź tu, lama.
Ja idę przejechać lamę. Tylko leczenie z lamy możemy.
Nie no, wszystko.
Pał. Nie, nie wszystko. A, bo tam jest tylko leczenie, no właśnie.
Lamy można.
Właśnie zapomniałem.
Kurde, uciekaj.
No Mikołaj, co ty robisz?
Nic nie zrobiłem.
Jak ja strzelać nie mogę. Czemu ja nie strzelać nie mogę?
Nie moja wina.
Bum. A, jest moje wszystko.
Dobrze.
Dawaj te splasze!
Nie. Moje!
Esa! Esa! Z tobą.
Moje splesze.
I ty wszystkie macy skroiłeś!
No. A co?
A nie, w sumie nie. A nie, bo ja mam 600 metalu, czyli mój metal był.
No wszystkie. Nie, wszystkie.
Najlepiej.
Nie, wszystkie wziąłem.
Nie wszystkie. Nie kłam teraz.
Wszystkie!
Ja tam sprawdzę na odcinek. I zobaczymy, kto.
Żartuję!
No, właśnie. Bo ja cię potem odsubskrybuję i będziesz miał ja to mniej.
Dobra, nie, no, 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 no.
Ej, patrz, coś ci pokażę. Ej, weź tam na przodzie, tak. Patrz.
No, ale ja wiem.
Ale uderzyło. A! No,
A pokazać ci coś? Że to można zniszczyć.
no co?
I pa tu.
No wow.
<laughs> I pa ile z tego masu maców.
Ale mało maców się. No wiem.
No, mało.
Można mieć 5 maksymalnie, chłopie.
No, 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 no. Ja sobie niszczę drzewka.
Chyba. Ja lecę po Spidermana.
Tak daleko. A, to tu jest blisko, no to nieważne.
No tu jest Spiderman. <laughs> Jaki Miki. No zaraz.
Nieważne, nieważne. Nieważne.
Nie.
No lecimy, lecimy. Pa moje 90, nie oglądasz mnie, ale widzę... No dobra, nieważne, nie umiem.
Problemy Najmana. Ała, dostałem problemy Najmana.
Wow.
Gorąco, więc ja ściągam ten, bluzę, kurde. Gorąco, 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 gorąco.
Zgadnij, kto do ciebie strzela.
Halo? Jestem. Kto we mnie strzelał? We mnie strzelał.
Nie wiem. To nie ja.
A, okej. Wiem, że ty.
Obiecuję, że to ja.
A, że ty, okej, spoko. A wiesz, ile jest ten? O kurde, chłopy!
Gdzie?
Tam, gdzieś Spidermanem. Ej, czekaj, bo my jesteśmy, mamy 0 killi.
No.
Chłopie.
Ja sobie wezmę Spidermana, tu jest.
30! Jaki ja dobry.
To sobie biorę Spidermana. Normalnie, nice. O, Spiderman, Magic.
Ej, pomóż mi, chłopie.
No to ja idę.
Jak ja to chłopów już mam.
A myślisz, że ja nie?
Chłopie.
No mam chłopów, no. Dostał 30. Ja się leczę.
Kurde, jaki ze mnie I must.
Leczę się. No to strzelaj go. Ma problemy.
Jeden ma biało, więc spokojnie możemy dojeżdżać. Co ty już kończysz, Jezus Chryste?
No.
No co to jest? No czemu?
To by było na tyle z tego odcinka. Ja już żegnam, pa.